O.
Bezsenne noce po ulicach.
Cześć, cześć. Musiałem wyłączyć, bo zaraz by mi prawa autorskie wrąbali. A tego byśmy nie chcieli. Przynajmniej ja bym nie chciał. Tak, znajdujemy się, jak widać, w stodole. Czekam na piach, na żwir, który ma tutaj przyjechać. I, i co więcej, i tak. Powiem pokrótce, co tutaj w ogóle zamierzam. Trochę czas goni, no ale co ja zrobię, jak tutaj się człowiek nie rozdwoi. I tak powoli to idzie. Tutaj na środku chcę dać profil. Nie wiem jeszcze jakiego rozmiaru, pojadę do sklepu i sobie wybiorę po prostu. Taki dosyć, dosyć spory, żeby wstawić tutaj słupek na środku tych drzwi. Tych i każdych innych. Nie wiem, czy z tej strony wsadzać coś takiego, czy nie. No nie wiem. Ale jakby wsadził, to by nie stracił na tym. No nieważne. Tutaj będzie na, na środku słupek. I tutaj od tego słupa do tego słupa będą szły dwa. Takie tutaj będą też wmurowane. Po co? A, tak samo jeszcze tutaj. Od tego słupa do tego słupa. Po co? No bo żeby można było sobie podzielić na sektory. Na przykład tutaj wsypię pszenicę. Tutaj też tak zacząłem, nie dokończyłem. No nieważne. Bo będę gadał o czym innym, a no. E, tutaj sobie wrzucę pszenicę przykładowo. Taki jest plan, że w tym roku tutaj będzie pszenica. A załóżmy tutaj pszenżyto. I więcej mi się zmieści, jeśli nasypię tutaj, podsypię turem, albo jeszcze tutaj dam takie zasieki, prawda? Takie ściany z desek. I żeby to nie było za długie, żeby nie bardzo gięło te, te deski, no to muszą być tutaj ze dwie, no tak, ile tu będzie? Dwa metry? Dwa metry, tu dwa metry i tu dwa metry. No dwa z kawałkiem, bo tu będzie siedem metrów jest od słupa do słupa, z tego co dobrze kojarzę. E, musiałbym jeszcze raz zmierzyć, ale coś koło siedmiu metrów. Może więcej. Au, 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 au. Także na tyle by były te, te deski. Dzisiaj prawdopodobnie przyjdą mi części do kombajnu, więc też, też zrobimy tutaj trochę roboty. Pojedzie się pewnie na drugie gospodarstwo, tam gdzie forsz stoi, coś może w nim pogrzebiemy. A wiem, muszę tą obejmę z, zrobić. To pojadę do sklepu, jak będę kupował profile, to kupię jakiś płaskownik i to po prostu zrobię na nowo. Nie będę tego dziadostwa regenerował, bo to i tak zgnite. Jeszcze ten sworzeń będzie trzeba zrobić, no. Chyba że nie będą mieli materiału, no ale zobaczymy.
E, co więcej, co więcej. A, no i wieczorem do Lublina muszę jechać, więc, więc dzisiaj za dużo nie porobię. Ale już piach załatwiłem. E, także, także będzie. Może za ten czas wrzucę, wrzucę trochę gruzu tutaj. Co ty robisz? No, tego gruzu by wrzucił. To już by tu było posprzątane. No może i tak zrobić. Tak, wezmę w łychę gruz i powrzucam. Tutaj porozrzucam. Co dalej, co dalej? No nic, no trzeba czekać na piach. No już lada moment powinien być. Mówili dwie godziny. A ja się za ten czas jeszcze tam przekręciłem w parę miejsc. I już minęły te dwie godziny. Samo akurat dobrze. No dobra, na razie tyle gadki, tyle gadki. Później może coś dogram. No właśnie dostałem telefon, że już jedzie, także lada, lada moment z pół godziny. Znaczy tak jedzie, co ja gadam? Co ja gadam? Ładuje się, no ale ładuje się i zaraz będzie jechał. Więc po prostu poczekam. Tylko gdzie on ma mi to wypierdzielić najlepiej? Najlepiej to by mi chyba było, ale czy on tu wjedzie? Jakby mi pierdyknął tutaj. O tu jakby mi pierdyknął. Dlaczego? Dlatego, że yy, jakby mi dał tutaj, to bym musiał jeździć po tej rurze. Jakbym ją przysypał, bym musiał jeździć po tej rurze. A ta rura, no to nie wiem, czy ona by to wytrzymała. Yy, nie wiem, jaka warstwa piachu by była. Tu jest, no to jest praktycznie na równo. Więc, więc ciężko tutaj. Gdzie jest ta kreska? Tu jest kreska, dwadzieścia centymetrów. No, tutaj ma tak być posadzka, to ja nie wiem. To ja nie wiem, kurczę, tutaj będzie za wysoko. To może jakieś zbrojenie tutaj dam. Wrzucę jakieś kurde druty. No. Dam tutaj druty na wierzch, żeby... No bo jak tutaj będę jeździł, prawda? No to... Ja pierdzielę, ale tu wysoko. To za wysoko tu jest. Tu jest za wysoko, bo ja chciałem piętnaście centymetrów betonu, co najmniej. No dobrze, że zauważyłem. To trzeba będzie jeszcze podkopać to. I tam spadek większy zrobić. Ale... Dobrze, dobrze, pie... dobrze pies. Dobrze pies, że to zauważyłem. Prawda? Dobrze, że zauważyłem? Tak? No. Dobrze. Dobre, psisko, psisko lwisko.
No. Nie, idę i wezmę, wezmę miarkę, pomierzę. Pomierzę miarkę, bo tu jest coś... Coś mi tu się nie, nie podoba mi się to. Jak to wyglądało w sobotę, bo już człowiek umęczony był i te truskawki i to wszystko i tak położyliśmy to od niechcenia. Ale tu jest... Tu jest nie tak, jak powinno być. Tu jest za wysoko, chłopaki i dziewczyny. No. Bo ile tu będzie ty, tyle betonu? Jak ja tutaj najadę z pełną przyczepą czy coś, no to <laughs> wiadomo, co może być. Co psisko? Piasek przyjechał, będziemy się bawić, nie? Także jest już piach, zaraz będzie cofać, zaraz będzie sypać. I zaraz będziemy równać. No kiedyś tu wjeżdżał, jak kostkę układaliśmy, no to... To tutaj chyba nawet nie, jakąś Tatrą wtedy wjeżdżał. Dobra. Wszedł. Szeroko, szeroko. <laughs> Ma pan słupek za sobą. Trzeba w tą trochę bardziej. Jeszcze. Przejdzie. No bramy nie przestawił. <laughs> To mało brakowało, bo nie widział słupka za, yy, za samochodem. Myślał, że ta furtka to tak jakby brama. W sumie nic dziwnego. E! Stop! Stop! Kurwa. Nie posianym, e!
Niech wiatru nabije, bo to kurde ucieka.
Aha. No i hamulców nie ma.
O, o. A i sprzęgła nie.
Musi trochę wiatru nabić, bo się zużył.
Ale źle drzwi były otwarte też. Dobra, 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 dawaj. Dobra! Stop. Jak będzie. Tak za wysoko nie podniesie i tak. Jednak podniósł. <laughs> Elegancko. Elegancko. Kurde, lepiej nie trzeba. Panie. Ja wiem, czy to tak mało? Nie tak mało wcale. Dobrze jest, bardzo dobrze.
Udało się jak się udało.
Jakie są warunki, to...
Nie no, bo nieraz jest tak, że tutaj, jak to mówię, w miarę idzie, a gdzieś tej, tam martwy punkt tam też nie widzę.
Tak, tak, nie, dobrze, super. Tak jak, tak jak jest, tak jest idealnie. Lepiej, lepiej nie mogłem sobie tego wymarzyć. Coś wam trochę ponagrywam z czoła, tylko muszę swój piękny kapelusik ściągnąć. Nie to, że będziemy cały czas opowiadać, tylko coś pokażemy. Chodź pies, skakuj pewnie. Najlepiej tutaj, nie? W traktorze fajniej. Nie wiem, czy tam te paliki wytrzymają. Jak nie, to się jeszcze raz wyznaczy poziom. Szlauwagę i, i jazda, nie? A, muszę tutaj tyłem wjechać. Tylko jak tu? A, dobra. Tu jeszcze jakieś ziemniaki posadzili. Ale... Dobra. Jak rozjadę, to dostaną ode mnie. O. I superancko.
Jedyneczkę sobie damy. Powolutku będziemy to wszystko działać. Nie no, muszę ten, ten palik wywalić stąd. I tamte rzeczy, bo zabieram. No, jeszcze raz się to najwyżej wyznaczy. Bo to bez sensu. To muszę tutaj powrzucać. A nie będę tego ręcznie robił. Łatwiej mi będzie drugi raz palik wyznaczyć. Ten palik sobie może tutaj być. To sobie może stać. I to też w sumie. No i dobra, i będę tutaj teraz wrzucał piachu trochę.
Kurde, ziemię złapałem. Ja pierdolę. Dobra, to nic jej nie będzie. Wrzuci się tutaj trochę, rozgarnie może. Nie no, wezmę tą ziemię jakąś łopatą. Czy szpadlem. Jak to się mówi, nie ma co popelinę robić, nie? O, tutaj.
Gdy idziesz spacerkiem i nagle... Jaki piękny kamień, weź, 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 weź. Nie wiem po co, ale weź, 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 weź.
Dobra, jako tako tu jest ogarnięte, rozgarnięte. Lepiej nie będę umiał, bo będę jeździł. To jest duży sprzęt, no nie oszukujmy się, żeby tu się wywinąć. To wcale nie jest tak kolorowo. E, ale na tyle, o ile, to myślę, że dobrze to wszystko wygląda. Widzę jakaś tektura. O, to jest kamień, to jest kamień, a to jest tektura. A tektura też może iść na spód. Nic nie, nic nie stoi na przeszkodzie. Yy. No nawet powiem wam, że kurczę, jak na amatora to mi się nieźle udało. Chociaż nie, je, jeszcze... Nie, no dobrze mi się udało. Po prostu tu jest za dużo piachu.
Po prostu tu jest za dużo piachu. E, trochę to trzeba będzie grabkami rozgarnąć i zobaczymy. Nie psisko? Także biorę się za grabki albo... Ale najpierw jakieś drugie śniadanie trzeba zjeść. No dlaczego drugie śniadanie? No bo nie obiad, bo wiecie. Ja nie chcę zapeszać. Ale do obiadu to wszystko dobrze idzie. Bo nawet dobrze idzie, prawda, pis? Psi, prawda, psisko? No. Także to jest drugie śniadanie, to nie jest obiad. Od razu mówię, że to nie jest obiad.